Rozmowa dnia w Radiu Piekary.
Marcin Zasada, witam Państwa. Naszym gościem jest Dominik Kolorz, szef Śląsko-Dąbrowskiej Solidarności. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam pana redaktora, witam radiosłuchaczy.
Porozumienie związkowo-rządowe podpisałem, ale się nie cieszyłem. Pan też tak ma?
Wie pan, no, podpisane porozumienie jest dobre. Ja nie powiem, że się cieszę, bo to sensu stricto tak naprawdę oznacza długofalową likwidację sektora górniczego w Polsce, ale myślę, że chyba w tej chwili w Polsce nie ma takiego, który byłby w stanie wynegocjować więcej. Jeżeli
Jarosław Grzesik, Krajowy Sekretariat Górnictwa Energetyki pod porozumieniem z wiceministrem Soboniem się nie podpisał. Podobno energetyka wcale tak szczęśliwa nim nie jest.
czy energetyka jest szczęśliwa, czy nie jest, tego nie wiem. Jarosław Grzesik był obecny od początku do końca na negocjacjach. Natomiast on takim formalnym członkiem MKPS-u, czyli Międzyzwiązkowego Komitetu Protestacyjno-Strajkowego Regionu Śląsko-Dąbrowskiego, nie był, bo jego struktura jest strukturą ogólnokrajową.
No dobrze, panie przewodniczący, to Wacław Czerkawski, OPZZ, porozumienie podpisał, a w ten piątek do Warszawy...
A widzę, że pan grilluje, co te związki zawodowe sobie nie wymyślają. Nie wiem, nie odpowiadam za OPZZ, panie redaktorze.
W ten piątek Czerkawski do Warszawy jedzie na wielką manifestację
Wacław Czerkawski niech jedzie na wielką manifestację do Warszawy. Z tego co wiem, to tam przede wszystkim ma być węgiel brunatny i chyba część energetyki i tyle.
ze Śląska, na którym brunatnego nie wydobywamy.
Wacław Czerkawski jest szefem OPZZ-u, jedzie tam wspierać.
Mamy kilkanaście autobusów. Tak jest, podobno kilkanaście autobusów ze Śląska.
Jak będzie, to będzie, to zobaczymy pojutrze.
Ta manifestacja, dodajmy, że jest w obronie górnictwa, ale w obronie jakiego górnictwa, jakby górnictwo obroniliście w miniony piątek?
Znaczy, wie pan, to też jest, kurczę, czepia się pan teraz. No, górnictwo obroniliśmy w miniony piątek, ono jeszcze pewnie do szlifowania w swojej obronie będzie wymagało. Natomiast jest tak, że pewne organy związkowe, no tak to trzeba nazwać, statutowe, podjęły decyzję wcześniej już, przed tym naszym porozumieniem. Pewnie gdyby go nie było w piątek, pewnie tych autobusów ze Śląska tutaj w Warszawie byłoby zdecydowanie, zdecydowanie więcej.
A może pytanie jest takie, które powinno nasunąć się w tym momencie, kto kogo oszukał, albo kto kogo oszukał i będzie oszukiwać nadal.
Drogi panie redaktorze, jeżeli tak będziemy zakładać, no to możemy założyć, że zasada oszuka Kolorza, a Kolorz oszuka zasadę.
Sam pan
Ja wiem, że
Sam pan podkreślał w tym studiu, że rząd oszukiwał przed wyborami, po wyborach i tak dalej.
to jest tak, że partner z jednej i z drugiej strony musi być w jakiś sposób wiarygodny, no ale też tak podkreślałem w tym studiu niejednokrotnie, na miły Bóg, komu w tym kraju wierzy, no przecież nie pojedziemy do papieża Franciszka, żeby nam to porozumienie podpisał. No.
O, z papieżem Franciszkiem to tak łatwo by nie było chyba. Ile warte jest to porozumienie, panie przewodniczący, które tak mozolnie w takim razie wynegocjowaliście?
Znaczy na pewno warte jest tyle, ile jest miejsc pracy w tej chwili w Polskiej Grupie Górniczej, w kopalni Bobrek, nieopodal Piekar. No i myślę, że finito to będzie dopisanie tam kopalń Taurona wydobycie.
Dominik Kolorz, szef Śląsko-Dąbrowskiej Solidarności, jest naszym gościem. Za sekundę dogrywka w sieci. Dziękuję bardzo, do usłyszenia, do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.
Już teraz, na żywo, dogrywka w sieci. Tylko na radiopiekary.pl.
Zasada, witam ponownie. Dominik Kolorz, szef Śląsko-Dąbrowskiej Solidarności, jest naszym gościem po raz drugi.
My też ponownie witamy po raz drugi.
Witamy również Państwa. Panie Przewodniczący, jeszcze raz, ile warte jest porozumienie, które podpisaliście w miniony piątek?
Powtórzę jeszcze raz, co powiedziałem 25 sekund temu. Jest tyle warte, ile jest miejsc pracy w Polskiej Grupie Górniczej w sektorze górnictwa węgla kamiennego wydobywającego węgiel energetyczny, czyli to jest kilkadziesiąt tysięcy miejsc pracy, gdzie górnicy w ciszu i spokoju powinni dopracować do emerytury lub jak w systemie alokacyjnym nie zmieszczą się na kopalniach czynnych, to wtedy przejdą na osłony górnicze.
To jest jak skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, panie przewodniczący, ale w tym porozumieniu, które podpisaliście, tam jest koncert życzeń. Rząd zobowiązuje się, strona społeczna zwraca się z wnioskiem. Ile wart jest ten wersal?
Nie, strona społeczna zwróciła się tylko z jednym wnioskiem do rządu, aby rząd zabezpieczył pod względem surowcowym Rzeczpospolitą Polską, żeby nie doszło do takiej sytuacji, że będzie rok 2055 i nagle się okaże, że to jednak Zielony Ład to jest jeden wielki bezład i trzeba będzie jeszcze węgla kamiennego i żeby go po prostu nie zasypać, nie zakorkować, żeby
Wspomnę o panu w 2055, że jak mówił Dominik Kolorz.
jednak nie było sytuacji tego typu, że będziemy mieli energetykę na węglu, a ten węgiel będziemy na przykład importować, co byłoby już fatalne.
To, panie przewodniczący, kategoria finanse publiczne, co to jest pomoc publiczna dla górnictwa?
Pomoc publiczna dla górnictwa, panie redaktorze, to jest pomoc, która pochodzi z budżetu państwa, czyli od nas wszystkich.
Dobrze, to na jakiej podstawie podpisujecie się pod dokumentem, który zakłada, że Komisja Europejska zgodzi się na dopłaty do wydobycia węgla w nierentownych kopalniach do 2049 roku?
Podpisujemy się na podstawie deklaracji rządu, który stwierdził, że rozmawiał na średnim szczeblu urzędników unijnych, średni szczebel trochę wyższy niż średni, po których to rozmowach średni szczebel <clears throat> europejski wyraził wstępną akceptację do takiego modelu transformacji sektora górnictwa węgla kamiennego, jaki przyjęliśmy w porozumieniu, które jest oparte na transformacji górnictwa węgla kamiennego w Niemczech. To po pierwsze. Po drugie, konsultowaliśmy się również z naszymi ekspertami, którzy twierdzą, że owszem, w tej chwili nie ma takiej możliwości, żeby subsydiować górnictwo, natomiast na bazie traktatowej taka możliwość jest.
Panie przewodniczący, na bazie traktatowej. Ciekawe, bo 2 lata temu Komisja Europejska po raz ostatni zgodziła się na to, żeby dokładać pieniądze, chwileczkę.
Ale to odnosiła się, panie redaktorze, odnosiła się tylko i wyłącznie do obecnych przepisów, natomiast traktat przewiduje takie rozwiązania, że jak są sytuacje szczególne w danych okręgach danych państw, które należą do Unii Europejskiej i są one właśnie, ta szczególność jest podkreślana w porozumieniu społecznym, to dopuszcza się możliwość subsydiowania.
Panie przewodniczący, dobrze, jeżeli załóżmy, że to jest nawet kwestia traktatowa w tej sytuacji, czyli Polska musiałaby w tej, i premier Morawiecki, a nie jakiś tam średni szczebel, z całym szacunkiem, przekonać najpierw Komisję Europejską do wydania jakiegoś nowego aktu prawnego, a po drugie przekonać inne państwa członkowskie, że my, Polska, tutaj będziemy do 2049 roku wydobywać węgiel kamienny.
Nie wydaje się, żeby taka decyzja nie wymaga większości wszystkich państw, czyli jednomyślności, tylko będzie wymagała większości kwalifikowanej.
I jeszcze, przepraszam, wydobywać, dopłacać do tego.
A pan to wie? Tak to panu mi wiceminister Soboń powiedział, czy jak to jest? Bo na jakiej podstawie?
Wie pan, ja nie jestem znawcą prawa europejskiego, tak jak większość ludzi, którzy się w tej chwili wypowiadają na temat tego, że Unia się na pewno nie zgodzi. A skąd oni to wiedzą, że Unia się na pewno nie zgodzi? Czy podali jakikolwiek paragraf traktatu europejskiego, na bazie którego Unia się na pewno nie zgodzi?
To ja
Nie słyszałem, nie czytałem.
panu powiem, no, 2 lata temu Unia Europejska zgodziła się na ostatnią pomoc dla górnictwa i to wtedy była restrukturyzacja, likwidacja górnictwa.
Ja wiem, na likwidację, ale...
Chwileczkę, panie przewodniczący. Tutaj, bo myślałem, że o czym nie wierzyłem. Chodzi o zgodę na pomoc publiczną, w szczególności na finansowanie bieżącej produkcji celem zapewnienia stabilności funkcjonowania itd., itd. Dopłaty do węgla. Na to ma się zgodzić Komisja Europejska. A wcześniej był problem z restrukturyzacją i likwidacją.
Panie redaktorze, ta sama Unia Europejska zgodziła się na dopłaty do węgla innym państwom. Co prawda wtedy ona była trochę bardziej uszczuplona i tych krajów było mniej, ale też się musiała zgodzić. Przypomnę, że ostatni model finansowania w Niemczech, który Unia Europejska zaakceptowała,
Tak, 3,5 miliarda euro w 2018 roku.
bazował na porozumieniu z jeszcze ostatecznym takim już, który finito kończył węgiel w Niemczech z 2010 roku.
Dobrze. Czyli premier Morawiecki przypomniał sobie nagle, że to Niemcy mieli taki model, pojedzie z tym do Brukseli, a może wiceministra Sobonia wyśle, panie przewodniczący?
Ja nie wiem, minister Soboń nie będę się wypowiadał, bo nie chcę mu pocałunku śmierci składać, ale nie wiem, kto pojedzie, w każdym razie, no tylko inaczej powiem, a czy ktokolwiek na Śląsku, czykolwiek w naszym ukochanym kraju, oprócz tego, że miał być blitzkrieg proponowany przez Sasina i Kurtykę, widział jakiekolwiek inne rozwiązanie?
Nie wiem, ale to
No, widzi pan, bo nie było takiego, no nie było takiego.
nasuwa się inne pytanie, panie przewodniczący.
Wie pan, niech mnie pan, panie Marcinie Zasado, redaktorze, nie grilluje, ponieważ tak jak powiedziałem na samym początku, nie ma chyba w tym kraju człowieka, który mógłby powiedzieć, że jest w stanie wynegocjować więcej. Bo inaczej, jeżeli jest w stanie wynegocjować więcej, lepiej, bardziej przejrzyście, przecież to porozumienie nie jest zakończone, ostateczna jego wersja będzie zakończona 15 grudnia. A ta wersja ma iść do Unii Europejskiej. Zapraszamy wszystkich chętnych, również wszystkie redakcje, które funkcjonują na Śląsku, czy Radia Piekary, czy radiów innych i gazet innych. Bardzo proszę.
Dobrze, dziękuję bardzo. Nie czuję się, to a propos tego, co pan powiedział, nie czuje się pan trochę dziwnie, że filary polskiej energetyki na 30 lat do przodu ustalają podsekretarz stanu, który od 3 tygodni zajmuje się górnictwem i protestujący związkowcy?
Znaczy oni tego nie, myśmy tego nie ustalili. To, cośmy ustalili, to nie jest kwestia filarów polskiej energetyki. Myśmy w jednym z punktów porozumienia ustalili rzecz chyba najważniejszą nie tylko dla górników, ale również dla energetyków, dla górników węgla brunatnego i dla nas, dla obywateli, że słynny PEP, który niby już miał być wersją ostateczną, się okazuje, że po naszym porozumieniu wersją ostateczną nie jest, że jego wersja ostateczna będzie w grudniu.
No dobrze, to czytamy. Ostateczny kształt polityki energetycznej państwa będzie zależał m.in. od treści umowy społecznej regulującej funkcjonowanie sektora węgla kamiennego. No czyli od was.
Panie redaktorze, ja bardzo pana lubię i doceniam. Natomiast, <laughs> jak to kiedyś mawiał mój mentor, Diabeł tkwi w szczegółach, a porozumienia trzeba czytać ze zrozumieniem. I niech mi pan wierzy, że to sformułowanie między innymi jest bardzo istotne.
Dobrze, to teraz proszę powiedzieć,
Między innymi nie zamyka żadnych innych negocjacji, żadnych innych porozumień w żadnym innym sektorze, w którym energetyka pośrednio lub bezpośrednio funkcjonuje.
załóżmy, co będzie działo się z węglem wydobywanym w Polsce między 2040 a 2049, skoro finansowanie energetyki węglowej jest możliwe w Polsce do 2040 roku?
Panie redaktorze, myślę, że ta energetyka będzie funkcjonować chociażby po to, żeby nie miały miejsca takie sytuacje, jak miały miejsce ostatnio we Francji, bo pewnie pan wie, że nagle przestało wiać, nie wyłączyli atom i brakło energii. Żeby nie miało miejsca takie sytuacje, mówiłem to o tym tu w tym studiu przed strajkami, przed rozmowami. Jak w Kalifornii, w Stanach Zjednoczonych, gdzie nie świeciło, że nie wiało i tak dalej.
Panie przewodniczący, a to mówi to przewodniczący Kolorz, którego ja też bardzo lubię, czy mówi to ekspert od energetyki?
Musi być stabilizacja systemu. Ja nie jestem ekspertem od energetyki, wie pan, no tylko jakiś pacan zakładałby w Polsce sytuację tego typu, że po roku 2040 całą energię będziemy mieli zieloną, bo jak będziemy mieli całą zieloną, to po pierwsze będziemy mieli co chwilę blackout, po drugie będzie ona bardzo droga i po trzecie, nawet jeżeli ktoś tam sobie zakłada, że trzeba stabilizować źródła, to nie wydaje się, żeby do tego roku udało się wybudować w Polsce tyle mocy energetycznych na bazie energii jądrowej.
Takie wizje.
I nie wydaje się też, że słusznym jest w tej chwili dywersyfikacja źródeł gazowych, chyba że znowu do ruskiego chcemy iść na kolanach. I tak nie będę, że tak powiem, <clears throat> całych negocjacji w szczegółach omawiał, ale tenże wspomniany przez pana minister, no to w zasadzie przyznał, że to są elementy bardzo wątpliwe w dotychczasowym PEP-ie.
No tak, i tam zapisano również, że do 2040, nie, w najbliższych 5 latach 11 milionów ton. Tak?
Nie 11 milionów ton, tylko mówi pan w wariancie takim skrajnym o 11% w miksie energetycznym Polski, jeśli chodzi o produkcję.
Nie, 11 milionów ton to mniej więcej wychodzi 2 miliony ton rocznie. Mniej więcej tak to wygląda. Do 2022 tam była likwidacja.
Nie, nie. Albo pan mówi, panie Marcinie, albo pan mówi o 11% produkcji energii z węgla i to było zapisane w 2036, bo nie wiem, o jakich pan mówi 11 milionach, nie wiem.
Nie. Mówię o 11 milionach ton wydobywanego węgla w Polsce. Taki zapis, o ile pamiętam, był.
A nie, to wynikało z tego przeliczenia produkcji, czyli terawatogodzin, przeliczenia na węgiel i wtedy to już nawet w 2037 nie mielibyśmy na Śląsku więcej jak dwóch kopalń. Powtarzam, słownie dwóch. Teraz po tym roku będziemy mieli, mogę się tam walnąć o jedną, bo dokładnie nie pamiętam, ile ich tam jest po tym roku, ale chyba z 8.
Panie przewodniczący, bo zmierzam do tego, że zakładając, że te ograniczenia związane z wydobyciem zostaną w jakimś stopniu utrzymane, to może chodzi w tym porozumieniu nie o to, żeby te kopalnie pracowały i wydobywały węgiel do 2049 roku, tylko żeby pracowały i nie wiem, co oni tam będą robić, ci górnicy.
Nie, no to aż do takich abstrakcji nie dojdzie, chociaż wie pan. <laughs> Jedni też mówią o tym, że jak postęp technologiczny na świecie będzie szedł w tak szybkim tempie, jak idzie w tej chwili, no to nie tylko w górnictwie, ale generalnie rzecz biorąc na całym świecie będzie problem, co zrobić z ludźmi, skoro wszystko za nas zrobią komputery czy też roboty. To już tak na marginesie.
Panie przewodniczący, jeszcze kwestia taka pańskich gorzkich żali po podpisaniu tego porozumienia. Kogo pan miał na myśli, mówiąc o tym, że jest zażenowany brakiem zaangażowania śląskich parlamentarzystów w tę sprawę, w sprawę tego porozumienia?
Znaczy ja dokładnie chyba wymieniłem, mimo ogromnego zmęczenia parlamentarzystów, którzy przynajmniej się zainteresowali, trochę pomogli. Mogę ich literalnie teraz tu też wymienić. To pani senator Tobiszowska, to pan poseł Polaczek, to pan poseł...
Poseł Wesoły z Tobiszowską i Wesołego wyprosiliście za drzwi podczas negocjacji.
Nie, to nie tak. To nie tak. Oni tak do końca nie zrozumieli formuły, dlatego też sami potem powiedzieli to my wam dziękujemy, wy tu sami szyjcie. To było tak na marginesie mówiąc, trochę niepotrzebne.
Politykom Platformy Obywatelskiej kazaliście się trzymać z daleka od negocjacji.
<clears throat> W każdym bądź razie myślę, że to dobrze, że akurat na negocjacjach pomiędzy, bo to był zupełnie inny szczebel i zupełnie inne strony, to nie był zespół. Posłom trochę się, że tak powiem, pomyliło, bo myśleli, że oni znowu przyszli na ten nieudany zespół negocjacyjny, który negocjował przez 2 miesiące i nie wynegocjował niczego.
Ostatnia kwestia. Program dla Śląska.
Wesoły Polaczek, Tobiszowska i jeszcze był jeszcze był Gawenda i jeszcze był senator z Rybnika, brat posła, czyli niejaki Piecha.
Gawenda. Piecha.
To wszystko na 20 paru, także musi pan przyznać, że niewielu.
Proszę bardzo. No bo tak, dobrze. No dobrze, politykom Platformy kazaliście się trzymać z daleka od tych negocjacji wcześniej. O ile pamiętam,
Ale politycy nie od tych negocjacji, politycy Platformy gdzieś tam w trakcie tych negocjacji robili konferencje i nawet nie wiem, co mówili.
program dla Śląska. Na koniec. Nieboszczyk to jest dobre słowo?
Pacjent na ojomie to też nie jest dobre słowo. Nie wiem, jakie słowo byłoby to adekwatne.
Dlaczego nie mamy raportów z tego programu? Kto je ukrywa? Był jeden, który wojewoda.
No, ponieważ teraz by musiał wyjść ten właściwy.
I co?
Myślę, że dlatego. No i wtedy nieboszczyk jeszcze nie, no bo to nie jest nieboszczyk.
Ale to jest zakaz publikowania?
To jest taki, powiedzmy, odniósłbym się do robota, w którym funkcjonuje tylko jedna ręka.
Jedna ręka i to jest ręka, czy jaka ręka? Chyba karząca ręka sprawiedliwości Dominika Kolorza po prostu.
Na pewno nie boska.
Ja słyszałem, że premier na ostatnim spotkaniu proponował, żeby dopisać do tego programu pieniądze z Polskiego Funduszu Rozwoju dla Polskiej Grupy Górniczej.
No to ja to tu mówiłem.
Pan to nawet tu powiedział? No proszę, no to co ja tu będę się na pogłoski powoływał, jak pan to mówił. To ma być program dla Śląska?
No dokładnie, no. Nie, to nie może być program dla Śląska, panie redaktorze, dlatego też myślę, że w tej chwili z tym raportem, który miał się ukazać chyba na początku września, to była taka deadline'owa data ostateczna, że go po prostu nie ma, bo mało kto wie, co z tym fantem zrobić.
W sierpniu,
Ale ja też tu mówiłem, że, bo pan się mnie pytał o program dla Śląska, negocjacje górnicze, energetyczne, to ja też mówiłem, że nie otwiera się wojny na wielu frontach, bo z reguły się przegrywa. Teraz powiedzmy, że na jednym froncie strony ogłosiły rozejm, no to możemy przejść do rozgrywania bitwy, która się nazywa walka o program dla Śląska.
tylko że z tej bitwy to zdaje się, że premier rezygnuje. Słyszał pan o pomyśle powołania rządowego pełnomocnika do spraw programu dla Śląska?
No to zupełnie inna bajka, bo ten pełnomocnik nie będzie tylko funkcjonował na Śląsku, ale też na innych terenach pogórniczych, o których żeśmy tutaj rozmawiali, czyli też i Brunatny, i Małopolska i tak dalej.
Nie, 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 nie mówimy o transformacji, mówimy o rządowym pełnomocniku do spraw programu dla Śląska.
No to o czymś takim nie słyszałem.
Poseł Gawęda albo sam się sposobi, albo jest typowany do takiego stanowiska.
To nie jest dobre rozwiązanie.
To nie jest dobre rozwiązanie. A czy dobrym rozwiązaniem jest, bo jak rozumiem, jeżeli premier powoła pełnomocnika do spraw programu dla Śląska, no to sam nie będzie musiał się fatygować dalej.
Od samego programu nie przybędzie inwestycji, od samego pełnomocnika nie przybędzie inwestycji i program nie będzie realizowany, czyli to znowu była taka sztuka dla sztuki. No dla mnie to jest science fiction trochę.
Dominik Kolorz, szef Śląsko-Dąbrowskiej Solidarności, był dziś z nami o poranku. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Miłego dnia, do zobaczenia, do usłyszenia.
Pozdrawiamy radiosłuchaczy, zdrowia życzymy.